Jak tam, patrzcie, my Żydzi potrafimy wszystko. Na przykład teraz wam wytłumaczę, co to jest całka oznaczona. Myśleliście, że na studiach możecie się tego nauczyć, ale niestety wasi profesorowie nie wiedzą, o czym mówią. Testo wam wszystko wytłumaczy żydowską metodą. Patrzcie, wyjaćcie, co ja tutaj mam. I teraz tak, tutaj macie zero, nie? I teraz tak, macie tutaj funkcję f od x w tym punkcie, a tu w tym punkcie macie fx dodać delta x, nie? Dla Eweliny i jej chłopaka tu macie dalsze wytłumaczenie. I teraz tak, zdefiniujmy sobie tą powierzchnię tutaj jako funkcję pola od x w punkcie x dla wartości f od x. A teraz podobnie do tego będzie. Czyli teraz tak, S x dodać delta x odjąć SX, tak? Czyli pole tej powierzchni tutaj równa się f x dodać delta x minus fx razy delta x, co nam daje SX dodać delta x minus xx przez delta x równa się fx dodać delta x minus fx. I teraz tak, jak mówiłem, Sx z definicji jest funkcją pola pod krzywą wyznaczaną przez równanie fx dla punktu danego x. I teraz tak, bierzecie, robicie sobie z tego delta x dąży do zera, czyli sx dodać delta x minus sx przez delta x równa się limit. Tego uczą tylko w Ameryce, profesorowie was czegoś uczą, czyli pochodna z funkcji pola pod krzywą x równa się f x. Zgadza się? Czyli teraz funkcja pola równa się funkcja pierwotna od fx dx. Macie całka nieoznaczona, oznaczona dajecie tylko tutaj przedział dolny A, przedział górny B i to jest pole między punktami A i B.